Hej, w tym filmie pokażę Wam i omówię trochę elementów małego offgridu, który mam w domu, który będę rozbudowywał, ale może komuś przyda się trochę mojego doświadczenia. I teraz tak, rozdzielnica. Na razie mam bez obudowy, bo żeby zamontować obudowę tutaj, muszę zdjąć też te bezpieczniki i wszystko wsadzić tutaj. Tylko żeby to zrobić, muszę do operatora zgłosić, że muszę przeciąć tutaj plombę. Więc na razie jest tak. I to jest w sumie testowo. No i spełniło swoje zadanie. I to, co tu widzicie obok bezpieczników, to są przełączniki zasilania. Bo nie wiedziałem, ile dokładnie ten mój mały inwerter będzie w stanie zasilić. No i niestety on ma 2400 W i się okazuje, że no, takich urządzeń jak czajnik czy pralka niestety nie jest za mały i nie jest nawet wystarczający, żeby spełnić przepustowość typowego obwodu, który jest do 16 A. No i dlatego teraz mam to, co jest tutaj w dół. To jest ustawienie źródła zasilania na właśnie inwerter z dołu. Czyli tak, tędy, bo tak, do piwnicy szły mi dwa obwody. Jeden z tych obwodów rozdzieliłem już na dole na oświetlenie i gniazdka, a drugi wykorzystałem jako powrót z inwertera. I to jest właśnie ten tutaj przez tą złączkę. I może, nie wiem, czy to będzie widać dobrze, ale są do tych przełączników zasilania są dwa rzędy, czyli jeden rząd to jest po prostu zasilony z trzech faz po kolei, które idą od operatora, od strony, a tutaj ten dolny rząd to zasila dolne tak jakby wejścia do przełączników zasilania i to odpowiada właśnie za powrót z inwertera. Może przejdźmy do piwnicy, to pokażę, jak to tam wygląda. A w piwnicy wygląda to tak. Czyli jest sobie inwerter, ten 2400 W. Do niego są dwa akumulatory po 100 Ah. Pomiędzy nimi balanser. Ta skrzyneczka tutaj to jest sumator prądów, bo niedługo mam zamiar podłączyć nowy układ do wiatraka, bo ten stary był no niczego i nie miał prawa działać i te podmuchy wiatru trzeba wykorzystać, żeby wyłapać jakoś bardziej sprytnie.
No i na górze mam teraz trzy panele po 400 W, czyli łącznie 1200 W, czyli tyle, ile nominalnie przyjmuje ten inwerter. Jak jest słoneczny dzień, właśnie jak jest jeszcze zimno, bo panele są najbardziej wydajne, jak jest chłodno, no to tutaj płynie jakieś 900 W. Więc i te panele na dachu są podłączone równolegle diodami prostowniczymi i tak samo diody prostownicze mam w tej skrzyneczce. No, jeżeli chodzi o inwerter, to on spełnia swoje zadanie jako taki podstawowy UPS, ale niestety nie zasilę nim takich urządzeń jak czajnik czy pralka, bo i one mają pojedynczo 2200 W mocy. Tak więc jeżeli są też inne urządzenia podłączone, nawet jakieś oświetlenie, no ten inwerter już nie daje rady, a w sumie nawet nie inwerter sam, tylko no tak, inwerter, bo on może taką moc przyjąć i dlatego tutaj jest zamocowane to zabezpieczenie. Widać, że obciążenie mu poszło na 100%. No i niestety. Więc około 24 V na tych szeregowo połączonych akumulatorach razy 100 A, no to jest właśnie 2400 W, czyli przy 100 amperach tutaj się wyłącza to zabezpieczenie. No i wracając jeszcze do układu, który mam, jeżeli chodzi o obwody, bo mówiłem, że dwa obwody idą mi do piwnicy. Jeden z nich rozdzieliłem już tutaj na oświetlenie i gniazdka w piwnicy. Tutaj jest przełącznik zasilania, taki sam jak w rozdzielnicy na górze, który mogę wybrać sobie, że na przykład jak robię coś przy inwerterze, to przełączam na zasilanie z sieci i mam dalej światło w piwnicy. No teraz jest wszystko zasilane z inwertera, a tu jest rozłącznik, którym energia, znaczy prąd z sieci dochodzi do inwertera, a tędy wychodzi. I teraz ten rozłącznik jest wyłączony, bo jest też taka sytuacja, że jak inwerter nie ma już zasilania ze słońca, to zaczyna doładowywać akumulatory z sieci. No i to wtedy cały offgrid traci sens. A jeżeli chodzi o oświetlenie, to ono już przez kilka dni sprawdziłem, że nie zużyje energii z akumulatorów, więc spokojnie można doczekać rano, aż znowu będzie słońce i ten układ się doładowuje na nowo. A doładowuje się bardzo szybko. Przy takim małym magazynie To gdy przyświeci słońce, to tutaj jest nawet ze 30 amper. No i to spełnia swoje zadanie. Tak więc teraz po prostu zostało mi oszacowanie, jak powinienem zwiększyć, znaczy zwiększyć, to wymiana inwertera po prostu na większy. Myślę, że nawet że 7 kW to będzie minimum, bo czajnik, czyli kuchnię, czyli tam gdzie jest czajnik, to jest jeden obwód, a góra domu, tam gdzie mam pralkę, no to jest drugi obwód. I te 2200 W dla tych urządzeń. W kuchni to jest jeszcze więcej, bo tam jeszcze działa lodówka i jest więcej urządzeń w kuchni. No to myślę, że no tak, chodzi o to, żeby do jednego obwodu można było jednocześnie wtłoczyć około 3,5 kW. No bo przepustowość pojedynczego obwodu zabezpieczonego zabezpieczeniem nadprądowym, no to jest 3860 W. Czyli 3,5 kW na jeden obwód to powinno się rozsądnie liczyć, czyli inwerter powinien mieć moim zdaniem na taki domek jednorodzinny jak mój, no to około 7 kW. No ale oczywiście są też inne obwody, inne urządzenia, więc chyba 10 kW to będzie rozsądnie, więc do tego dochodzi oczywiście większy magazyn, to już na pewno nie będę dalej szedł w akumulatory żelowe, tylko pewnie w lifę po 4. No i jeszcze jedna ciekawostka. Słoneczny dzień i inwerter się przeciążył. Widzicie, jest dobre napięcie, prąd nie płynie. Bezpiecznik, zabezpieczenie się nie włączyło, po prostu inwerter się przeciążył. No i to jest taki problem dużych sieci w małej skali. Musiałem podłączyć teraz grzałeczkę, żeby inwerter sobie normalnie pracował, bo myślałem, że to nie wystąpi, ale jednak, i proszę bardzo, tutaj jakiś prąd sobie zaczyna płynąć. Nie wiem, czy to jest normalne, no ale po jakimś czasie ten inwerter też protestuje, jak ma za dużo po prostu prądu z paneli. Zamiast to sobie wyłączyć, to no tak. Zobaczmy, ile jest, jakie jest napięcie na akumulatorach. No 25, no 26, no właśnie, skoczyło. No i cały czas tu się doładowuje. Ten jak włączyłem prąd idzie w górę.
No i tak, tylko ta grzałeczka może tylko zażegnać kolejnemu przeciążeniu. Tak więc musi być obciążenie. Ale pewnie dołożę za jakiś czas jakąś automatykę, żeby, nie wiem, włączała jakąś grzałkę, jak już te akumulatory są naładowane za bardzo, bo widzę, że ten inwerter w sumie nie daje rady. A w sumie, nie wiem, jak wymienię na większy, tak jak planuję, no to może tam już coś będzie. No więc taka jeszcze jedna uwaga. A właśnie, a jeśli chodzi o moc paneli, czyli teraz to moje 1200 W mizerne, to doładowuje mi ten magazyn bardzo szybko. Nawet wydaje mi się, że nawet jak magazyn będzie kilka razy większy, to w słoneczny dzień, no bo wiadomo, panele produkują najwięcej prądu wtedy, kiedy jest najmniejsze obciążenie w domu, więc wtedy magazyn się doładowuje. No i wydaje mi się, że jeżeli nie zamierzam wpychać tej energii do sieci, no to nie potrzebuję takiej dużej ilości paneli, jak to ludzie mają montowane tam po 10 kW i tak dalej. Może zwiększę dwukrotnie, żeby mieć te 2400 i no i tyle. I wtedy zobaczę, czy to mi wystarczy. Jedyny problem jest zimą, ale zimą to i tak panele tak mało produkują, że to nie ma za bardzo sensu i trzeba się opierać na energii od operatora. No i to jest też problem właśnie z tymi pompami ciepła, bo wmówiono ludziom, że zimą panele im wyprodukują energię, a no przecież to nie jest możliwe, tak? No to jest fizyka, że zimą to jest bardzo mało uzysk i niestety ludzie potracili pieniądze, no ale tak niestety, no, niewiedza kosztuje. No, tak więc jeżeli chodzi o offgrid do domu, takie są moje doświadczenia. Z wiatrakiem może za jakiś czas coś pokażę, no ale na razie magazyn energii działa tak jak widać. Jeżeli to komuś to się przyda, to dziękuję za uwagę i pozdrawiam.